Hejka widzowie, z tej strony Mlody_jezyk. Dzisiaj gramy w Grow a Garden.
Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji.
Wow, dostałem jakąś krowika od kogoś, ale fajne. W ogóle pierwszy raz gram w tę grę, więc nie wiem, o co tu chodzi za bardzo. Ale podobno jest bardzo fajna. Dobra, idziemy do siebie. Jakiś ziomek. Okej. Ale nie chcę. No dobra, pójdę z nim. Co on ma dla mnie? O, on ma jakieś... U, on mi chce coś dać. On chce zaprosić do znajomych? Nie. U, dostałem, to jest jakieś nasionko. U, postać. Uff, on mi dał jakąś wielką łopatę. Siema. Okej. Ja teraz mam to sprzedać. A, ej, ale ja go nie znam, tak serio mówię wam. I mi daje takie dobre? Wow. Dostałem 250 tysięcy. Jupi. Ale, uuu, to rośnie. Mam moją, a co ja mam z tym zrobić? To urosło? Tak. Mam marchewki, ale fajnie. Sprzedajmy je. Ej no. O, aha, ja muszę kliknąć. Ja mu dałem te marchewki? Nie no, ja mu nie chciałem dać tych marchewek. Już mnie denerwuje. No. Ej, nie mogę. Nie mogę tego kupić. Ale dziwne. To, o dobra, ten mogę. Kupię. Taki tani on był. Ten ziomek mi dał takie dobre rzeczy, jestem chyba za dobry w tę grę teraz. Teraz, o, posadziłem to. Seeds, u, a. Sell, aha, już kumam tą grę. Nie no, nie kumam. A to jeszcze są teleporty, a to fajnie. To jeszcze tam są coś na drugim końcu. Musimy to zobaczyć.
Dobra, nieważne. Chciał jakoś peta mieć, a nie. Pet X, tak, tam są pety. Jupi, dawaj, dawaj. Hejka, kolego. 1 milion, tak dużo ja nie mam. Kupię dwa. O. O, coś ciekawego. Hejka, dziadku. A nie, nie chcę znowu kupować petów. A, no to nara. O, on ma coś mocnego. Craft? Nie rozumiem tego, idę stąd. Tepam się do mojego ogrodu. A co z tym jajkiem? Halo, otwórz się. O! Ej, co jest z tym jajkiem? Ona się musi wykluć. Beznadzieja. 20 minut, to chyba już następne 10. To w tym odcinku będzie jeszcze idealnie wyklucie jajek. Tomato. Dawaj to. No nie, to nie wyrosło, straciłem to. Siema. Oj. Please, no stock. Gift. O nie, no, nie mam tyle robuxów. Mogę tomato kupić. Ale jestem bogaty, kupiłem trzy tomato. Sprzedały się. Aha. A kiedy będę mógł to kupić? Nie wiem, ale chcę to kupić. Posadzę tomato. Aha, ja to mogę gdzie chcę sadzić. Uuu. Ciekawe. Ale oni mają fajne ogródki, a mają takie światło. Mogę ukraść? Za robuxy. No nie. Żenada. Ja nie mam kasy na robuxy. Ale jak zostawicie lajki, może będę miał więcej kasy i dostanę robuxy. O, on chce mi coś dać.
Dlaczego on chciał mieć znajomych? No dobra, i tak go potem usunę, <laughs> hehe. Ale jak chcecie, to możecie pisać niki w komentarzu, może was dodaję. A dostałem friend boost, ale fajnie. Ale waży 40 kilo. Ble. Hejka, doktorku. Doktorku, halo. What's up? Doktorku, wpuść mnie, albo tutaj się włamię. <laughs> O. Craft. O, muszę to przynieść. O, dostałem od niego coś takiego, ale fajne. Dzięki. Nie chodź teraz za mną. 400 tysięcy, jupi. A ciekawe, skąd on ma takie duże roślinki. Ale dalej nie rozumiem za bardzo, o co chodzi w tej grze. O, chcę mi to dać. Dzięki. Ej, to chyba kaktus. Ej, ja mogę to posadzić? Chyba niestety nie. Daj to. Daj, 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 daj. A powiedzieć wam taki żart? Niech ktoś powie daj. Daj to chiński sprzedawca jaj. <laughs> Shop! Robuxy. Ojejku. Ale drożge bardzo. Ej, mega, ja nie wiem, mam tu czekać czy co? Ale tak gra to się jakoś nic nie dzieje. Mega nudno. Nie wiem. Poczekam, aż się te jajka wyklują i dam wam znać. Dobra, wróciłem już. I jakby przed chwilą ja sobie tylko zerknąłem i tam był ten sklep. I tam nagle się pojawiły mega fajne roślinki. Teraz musimy je posadzić. Więc ja je posadzę tutaj. A jakby co do naszych jajek, zostały 3 minutki. Więc idealnie. A chciałem przed chwilą zjadłem sobie pyszny obiadek. Jajka. Takie pyszne jajka sadzone. Normalnie, serio. Mega pyszne. Ale jakby co, nie jedźcie za bardzo niezdrowych rzeczy, będziecie chorzy. Na przykład jem same witaminki. Kurczę, nie mogę kłaść moich jajek. O, coś się zbagowało. Kurczę, dobra, kładę to losowo, trudno. <laughs> I w ogóle pomidorki chyba wyrosły. Uuu, tomato. Ej, nie!
Ej, coś odkryłem. Chyba. Tu pisze, na ile to wyrosło, ale one szybko rosną. Nie, ale dziwna zamieć. I może to będą jakieś lepsze rzeczy tutaj. Musimy to zobaczyć. Dobra, mam takiego fajnego dinozaura. Ja bym na nim jeździł jak na hobby horse, szczerze. Iha, iha, iha. Heja, nie chcę z tobą gadać. Ej, nikogo innego nie. O jest, przyszedł mój kolega. Hej, zostaniemy kolegami? Oj, on ma jakąś dinozaury. Ale się wspinam jak prawdziwy bandyta. Wulkan ma nawet, ale fajny. Piesek, ale grzecznie, chciałbym go pogłaskać. O jest, mój kolega. Hej, on ma dinozaura. Daj dinusia, proszę, kolego. Kolego, daj dinusia. Daj dinusia, proszę. Ej no, daj dinusia. Dam mu lajka, może da mi dinusia. Halo, dacie mi dinusia? Proszę. Nie, to nie, nie lubię was. Uj, ten też ma jakiś fajny ogród. Ale może oni się znają? Mam jednego lajka. Ale to dziwne. Fajne bambusy. Mogę po nie wchodzić? Jak Tarzan. Minutka. Może muszę usiedzieć. A kurczę, chyba puściłem bąka. Uuu, lala. A to jest go 47%. Ej, one są chyba gotowe. Już kumam. Już wiem, kiedy mogę to zbierać. Aha. Ej, ale te bambusy fajnie wysoko rosną. Wtedy może miał taki ładny ogród jak oni. Mam na razie takie kwiatki. Jeden jest do was, widzowie. O nie, on wysuszył się. Tragedia. A te są dla was. Kto da lajka, dostanie kwiateczka. Więc proszę, dawajcie lajki i subskrypcje. Hop. Siemka. Uuu, dostałem kilka dolarków. A może w sklepie coś fajnego jest z powrotem? Chcę sobie zobaczyć. Mythical, ale fajnie. Łe. O, ktoś to wykupił i nawet już tego nie ma. Beznadzieja. O! Teraz już nie ma tego piasku.
Ej, teraz jest noc. Właśnie za chwilę muszę iść spać. I mam jajko gotowe. Otwiera się. Mega unboxing. Ale fajny, to jest króliczek. Dwa króliczki. Nie, jeden króliczek. A co on robi? Friend. Jesteśmy przyjaciółmi. Pick up. Nie wiem, biegaj tam mały. A to? Też gotowe. Chwila prawdy. Też króli. Aha, to mi zaspoilerowało. Łe. Ej, dwa, dwa. Ej, ale ten jest taki malutki jeszcze. O. Mogę go podnieść. A to co to? Ale fajne. Ej, on jest taki dziwny ten bambus. A ten jest zeschły. No niech to. Zabiorę szybko to, co mogę. Kurczę, to już gość, ale mogę po nich wchodzić, ale fajnie, po drabinie. Drabina do nieba. Wow, ale ej, jak teraz skoczę, to może mi się coś stać, ale dobra, trudno dla was, widzowie. Bungee! O, nic się nie stało. <laughs> Ja mogę to zebrać? No nie, to mi wyschło. O, zebrałem to. Siemka, na królika. Jackpot. Iha, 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 piu. O spadłem. Mogę sobie coś zrobić. Hejka. Dzień dobry, proszę pana. Ma pan coś fajnego dla mnie? Cztery, kupuję to szybko. Cała kasa, cała kasa, szybko, szybko, szybko. O, kupiłem. Nic więcej nie ma. Beznadzieja. A tu dzień dobry, witam pana. Ja bym chciał sprzedać moje 18. Szkoda, że nie można szybciej biegać. Teraz, szybko jak flash. Ping, szybko. Szybko po barierce. Pyk, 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 jak Batman. Skok. O, na jakieś mrówy. Ochyda, idę stąd. Szybko, pyk, pyk, pyk. Po barierce znowu, pyk, skaczę na znak. Po tym znaku, pyk, skoczyłem. Szybko, hop. Tun, tun, tu, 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 tu. Szybko za panem. Atakuję go, pik, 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 pik. Żartowałem, jestem miłym człowiekiem. Hello, ja chciał kupić jajko. Nie ma żadnych fajnych ja może to dalej będę jakieś. No nie, tylko jest to.
No dobra, kupię za moją całą kaskę. Ale szkoda, ja chciał takie jajko, ale fajne. Oj. Weźmy to, kliknijmy. A nie, za 26 minut będą nowe rzeczy. Nie mogę tak długo grać. A swoje roślinki i jajka. I łopatę. Siemka, zostań przyjaciółmi, hejka. Dam ci lajka. Ej, daj mi też lajka, proszę. Widzowie, też mi dajcie lajka. A ja wam dał. Ej, mogę to wszystko sprzedać? Ej, daj mi lajka, kolego. Kolego, daj lajka. Daj lajka. Uuu, czemu takie czarne? Daj. No nie, nie dał mi lajka. Ale mam badylka wielkiego. Ej, taki miecz, mogę z nim walczyć. Pam, pam. Dobra, wyjmę dwa jajka nowe. Ja trzy jajka mam, zapomniałbym. I mamy jeszcze sadzonki, więc posadźmy to byle jak, bo żeby szybko trzeba. Bo nam się śpieszy. U. Ej, to wyrosło i znikło. A to są bambusy. Znowu bambusy. O, ale słodziaki. A co one robią? Siemka. Siemka, dam ci coś. Ej. Ej, a tu jest noc, jest pokazane. Jak na przykład chcesz, żebym zagrał w inną grę, możecie pisać w komentarzu, jakby co. Ja będę czytał komentarze i sobie w razie czego zagram jakąś gierkę. No dzisiaj gram w to, bo mi to koledzy polecali, ale szczerze, taka trochę nudna ta gierka. Albo idzie taką fajną stralalelu tralala i bym sobie w nią zagrał. Albo takie pif pif, to też było fajne i mój brat mówił, że to fajne było. Ale ja nie wiem. Zobaczmy, ej, za 5 minut będzie nowy sklep. To będzie mega fajne. Sia, poczekajmy te 5 minutek. A tu są jajka za ile? 8 minut. Nie wiem, czy na nie jeszcze czekać. Tutaj jakaś nuda z te rzeczy. O, wspinaczka. Ej, jest jak Spider-Man. Spider-Man, tu, ej, jak mi dacie, jak będę miał dużo lajków i subskrypcji, to wtedy kupię sobie skina do Robloxa Spidermana. To by było bardzo fajne. Ej, widzicie ten ogród? On wygląda jak cyrk. Chodźmy tam zobaczyć.
Nie no, utknąłem. Ale tu ładnie. O Boże, tu jest tak dużo tego, że nawet nie mogę. Ratunku, utknąłem. O nie. Ej, a tutaj ktoś ma jakieś zamknięcie. Nie wiem, co tu się dzieje. Spróbuję tam wejść do góry. Jest jak Spider-Man. Teraz. O, o. Jestem. Tak jest. Mount Everest. Szybko. Jestem królem serwera. Hi, hi. Ej, teraz skoczę jak prawdziwy skoczek. Adam Małysz, 102 metry. Lecę. O. O. Żyję. A tutaj są jakieś dinozaury, ale jakieś słabe roślinki. Kurczę, jak ja Robloxa mi to wszystko ukradł dla zabawy, a potem mi to oddał. A, witam pana. Mam na imię Michałek. A, dostałem 32 monetki. Dzień dobry, za 2 minuty nowy sklep. Tam muszę zegarek sobie sprawdzić. Jupi, jupi. O, ej, dalej tego nie mogę zebrać. Te pomidory też jakieś słabiutko one są. Bambusy rosną jak na drożdżach. Ja zawsze chciałbym latać samolotem. O, o, ale zleciałem jak samolot. Teraz spróbujmy te szczyty zdobyć. O. Ej, to brzmi, jak ktoś by sikał. <laughs> Ej, dobra, nie patrzcie teraz, muszę obsikać bambusy. Psss. U, a teraz po nich wejdę. Prawie sobie nasikałem na nogę. <laughs> Skaczę. Piu. O, ma krabika, ale fajny. Siema. Ej, on mnie nie lubi. O, mogę sprawdzić. On ma 3 latka, ale słodziak. I zobaczymy, ile moje króliczki mają latek. Siemka. O kurczę, zebrałem bambusy. Ej, to mogę już chyba zebrać moje bambusy. Krab do mnie przyszedł. O kurczę, tego się nie spodziewałem. Ale ma też ma 3 latka. I co ten krab u mnie robi, ja nawet nie wiem. Ej, a znasz taką bajkę jak Garfield? Ja ją bardzo lubię. I też bardzo lubię lasagne, jestem podobny do Garfielda. Ja mam takiego fajnego kotka w domu też. I pieska. Mój piesek się nazywa Franek.
Teraz sprzedam moje brainroci. <laughs> Aż mi się ten pomyliło. Bo ja grałem w te brainroty i chciałem powiedzieć teraz brainrociki. A co sądzicie, Ronaldo czy Messi? Ja lubię Messiego bardziej i Barcelonę. Ale możecie pisać w komentarzach i możemy sobie potem porozmawiać. Ja będę odpisywał na komentarze. A wiecie, jakiej piosenki się ostatnio nauczyłem? Takiej. Bombardiro, krokodilo, tralalelo. I tyle. Więcej nie umiem. Ale się tego uczyłem chyba z 2 dni, naprawdę. Ale o, 4 sekundy. 4, 3, 2, 1. O, biorę to. Kupiłem. Jestem chyba najlepszy w to. Szybko, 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 szybko. Nie, beznadzieja. Ale mam Dragon Fruit. I pomidorki mi urosły. Tomato, tomato. Ja bardzo lubię zupę pomidorową, to jest moja ulubiona. I za 3 minuty jajka. Nie chce mi się na te jajka czekać. Ale jak chcecie, to w następnym odcinku będę mógł sobie te jajka... No będę je otwierał, jak będzie się następny odcinek z tej gry. Bo dla mnie ona nie jest aż taka ciekawa. Uuu, 24. Dobra, ja już się z wami żegnam. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnego dnia, czy tam jakiś inny dzień. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, lajka. I dziękuję. Pa!